Historia rzepaku zaczyna się na długo przed naszą erą. W ciepłych krajach, Indie, Chiny. Do Europy rzepak trafia w XIII wieku. Wtedy olej rzepakowy wykorzystuje się, by rozświetlić ciemne wieczory jako paliwo do lamp. Tutaj, w Wielkopolsce, gdzie jesteśmy, już w czasach pańszczyźnianych olej rzepakowy wykorzystywało się jako okrasę do twarogu, głównie w okresach postnych. Takie zastosowania rzepaku sprawiły, że na terenach dzisiejszej Polski siało się go około 20 tysięcy hektarów. Wszystko zmieniło się w drugiej połowie minionego wieku, kiedy wynaleziono odmiany dwuzerowe. O tym, jak doszło do wynalezienia odmian dwuzerowych i o tym, co dalej działo się z rzepakiem, opowie kierownik tutejszej stacji hodowlano-doświadczalnej.
Hodowla rzepaku ozimego ma długą historię. W okresie tego czasu można znaleźć wiele punktów, które znacząco wpływały na poprawę cech odmian pod względem rolniczym. Można tu wymienić te najważniejsze, którymi było wyhodowanie odmian podwójnie zerowych czy wyhodowanie odmian mieszańcowych. Hodowla nadal pracuje nad ulepszeniem tych odmian. Mam na myśli problemy związane z zbytnim wyrastaniem roślin przed zimą, utrudnionym zbiorem, utrudnionymi zabiegami agrotechnicznymi ze względu na to, że rzepak jest rośliną dość wysoką. Dlatego w celu rozwiązania tego problemu postanowiono stworzyć program hodowlany, który umożliwi wyhodowanie odmian o skróconej wysokości, które nazywamy odmianami karłowymi lub półkarłowymi. Znajdujemy się na poletku demonstracyjnym, gdzie została zasiana odmiana THURE. Rośliny są dużo niższe, o pięknym, zwartym pokroju. Z tyłu odmiany konwencjonalne, o konwencjonalnej długości. Pięknie widać porównanie i efekt pracy hodowców.
Jeżeli Państwo spojrzycie na THURE, to charakteryzuje się zdecydowanie niższym pokrojem, bardzo powolnym rozwojem jesiennym, co przyczynia się do tego, że możemy ograniczyć stosowanie regulatorów wzrostu. To jest odmiana, która najładniej, najpiękniej wygląda w okresie jesiennym na polach, wyraźnie odróżnia się od pozostałych odmian mieszańcowych. Poza tym również w okresie wiosennym widać Zdecydowaną różnicę w pokroju tej rośliny w odróżnieniu do konwencjonalnych odmian mieszańcowych. Kolejnym elementem, który w przypadku rolników jest bardzo ważny, to wykonywanie zabiegów w czasie kwitnienia na opadający płatek. W przypadku konwencjonalnych odmian musimy liczyć się ze stratami. Natomiast w przypadku odmiany półkarłowej, która charakteryzuje się zwartym, niskim pokrojem, wykonanie tego zabiegu jest zdecydowanie łatwiejsze, co ogranicza straty. Piętro łuszczyn jest bardzo szerokie, łuszczyny równomiernie dojrzewają, przyczynia się do łatwego zbioru, łatwego omłotu i jednocześnie ogranicza koszty zbioru, co wpływa na efekt ekonomiczny w uprawie tej odmiany półkarłowej.
Jesteśmy teraz w centralnej części Wielkopolski, sto kilkadziesiąt kilometrów na północ od Spytkówek. Przyjechaliśmy tutaj do gospodarstwa średniej wielkości po to, żeby zapytać gospodarzy, czy odmiany takie jak THURE o niskim, pięknym pokroju mają szansę w ich gospodarstwie.
Odmiana THURE jest odmianą niższą. Może to mieć wiele zalet, prawda?
Tak. Oczywiście, niższe koszty zbioru, mniej masy w kombajnie, mniejsze zużycie paliwa. No i naprawdę fajnie jest przy opryskach. Nie niszczy się roślin, nie wchodzą choroby, a w ogóle napłatka nie uszkadza się, nie zrywa się łuszczyn. No i najważniejsza sprawa przy desykacji. Nie niszczymy, nie osypuje się ziarno.
Odmiany o pięknym pokroju, takie jak THURE, nie mają tego, co niepotrzebne, co utrudnia pielęgnację i zbiór. Nie mają nazbyt długiej i grubej łodygi. Te odmiany rozgałęziają się od samego dołu. Niebagatelną ich zaletą jest to, że nie trzeba ich specjalnie skracać ani jesienią, ani wiosną. W okresie jesiennym znakomicie przydadzą się w bardzo dużych gospodarstwach, gdzie często siewy trzeba rozpoczynać już na początku sierpnia. W takich gospodarstwach pierwszą wysiewaną odmianą będzie właśnie THURE, która do zimy da się utrzymać w ryzach, nie będzie wybiegała, pozostanie nisko przy powierzchni pola. Takie odmiany mają też bardzo gruby, solidny korzeń. To z kolei pozwala je wysiać często nawet w nieco opóźnionym terminie. Dzięki temu korzeniowi na pewno zdążą się należycie przygotować do zimy. Zatem, jak Państwo widzicie, okienko do siewu odmiany THURE jest bardzo szerokie.
THURE to odmiana o pięknym pokroju, dopasowanym do potrzeb nowoczesnego rolnika, który oczekuje od rzepaku dużej zdolności do przezimowania, łatwości pielęgnacji i pewności, że cały plon, który wyda odmiana, znajdzie się na przyczepie.